Witam serdecznie. Komentarz niepoprawny. Znowu temat dzisiaj edukacji, ponieważ jest wrzesień, a więc temat jest bardzo modny i bardzo na czasie. No, proszę Państwa, jeśli chodzi o poziom edukacji, jest wiadomo od wielu już wielu lat, że jego poziom jest coraz to niższy. Średnio co 2-3 lata spada. Jest coraz gorsze są wyniki matur, czy z polskiego, czy z matematyki, czy z innych przedmiotów. Te wyniki są naprawdę bardzo, bardzo nie napawają jakąś dumą. W Stanach Zjednoczonych jest jeszcze gorzej, bo tam to duraczenie społeczeństwa trwa no, w sposób bardziej intensywny. I takimi zagrożeniami dla młodych ludzi przede wszystkim są telefony komórkowe, treści, które tam są, różnego rodzaju konsole i gry, które zabierają czas, i Netflixy, no różne takie rzeczy i wszelkie rozrywki, które właśnie oferuje technologia i internet. Celowo to wszystko tak troszeczkę ma miejsce, no bo im więcej będzie odciągana uwaga młodego człowieka od nauki w stronę właśnie tych takich prostych rozrywek, no to nie będzie on się chciał uczyć, zdobywać wiedzy, tylko będzie sięgał po te proste właśnie przyjemności, po tą zabawę i tak dalej. Jaki tutaj jest problem większy na tej kanwie? Otóż człowiek, który jest wychowany i wyedukowany, jego wychowanie i edukacja zależy od tego, od innych ludzi po prostu, bo to jest proces społeczny. Zobaczcie, że młody człowiek nie jest w stanie sam tak jak gdyby siebie wyedukować, czy zdobyć wiedzy, czy doświadczenia. Jeżeli człowieka, który ma załóżmy 1 rok albo 2 latka, nie będziemy wychowywać, uczyć różnych rzeczy, nie będziemy go uczyli kultury, jak się zachowywać przy stole, jak się zachowywać wśród innych ludzi, że trzeba zdobyć wiedzę, że trzeba pracować i tak dalej, to taki człowiek będzie po prostu niewychowany, będzie dziki po prostu. I to jest podstawowa taka rzecz najważniejsza, że to wychowanie młodego człowieka jest uzależnione w pełni od innych ludzi. Od szkoły, od rodziców i tak dalej. No bo jeżeli tego nie będzie, to kim taki człowiek będzie, tak? Będzie po prostu no, dzikusem, który po prostu no, nawet no, ciężko sobie wyobrazić, jak się taka osoba niewychowana zachowuje, tak? Więc to, co wykształciła nasza cywilizacja, nasza kultura, to jest przede wszystkim wychowanie.
I wychowanie to jest, czy przekazywanie wiedzy to jest po prostu międzypokoleniowe. Starsi ludzie uczą młodych i tak dalej, i tak dalej. Dzięki temu wyrastają kolejne pokolenia wykształconych, wyedukowanych, kulturalnych w jakimś stopniu ludzi. I marksiści zachodni właśnie chcą ten proces swoimi różnymi metodami zaburzyć. Aktywizmem akademickim, który wyszedł z uczelni, przedostał się do polityki i do oświaty się przedostał, proszę Państwa. I ten aktywizm polega na tym, żeby tą edukację na tyle niszczyć, niszczyć, rozwalać, żeby ona była po pierwsze coraz mniej wiedzy przekazywała, a po drugie, żeby człowiek był coraz mniej po prostu kulturalnie wychowany. Więc jeżeli dziwi Państwa jakieś dziwne pomniki, że gdzieś tam powstają, że powstaje tam jakaś kulka, czy gdzieś tam powstał jakiś pomnik jakiejś damskiej torebki, gdzie kobieta coś sięga, gdzieś indziej tam chyba pomnik jakiejś Big Maca powstał i tak dalej, to to jest to niszczenie tej kultury. Bo chodzi o to, żeby w pewnym sensie zaburzyć ten proces edukacji człowieka w stronę kulturalną, to jak kiedyś wiele, nie wiem, 100 lat temu na przykład młody człowiek był wychowywany, jak jeść posiłek sztućcami, żeby jak się zachować, że trzeba kobiecie krzesło odsunąć, że rozrywka to jest czytanie, że rozrywka to jest pójście do, nie wiem, do opery czy coś takiego. Tak teraz chodzi o to, żeby na tyle tą kulturę zniszczyć, żeby ten młody człowiek był zainteresowany Big Maciem, zakupami, Netflixem i przede wszystkim, co ci marksiści chcą osiągnąć, to jest seksualizacja młodych ludzi. To jest bardzo, bardzo niebezpieczne, bo to jest temat, który, jeśli chodzi o młodych ludzi, nie powinien pojawiać się zbyt szybko, bo o ile 15-16-letni człowiek zacznie się takimi rzeczami interesować, to jest zrozumiałe, że on już jakąś tam wychowanie, proces jakiś przeszedł, proces jakiegoś wychowania i zdobywania jakiejś wiedzy i już powoli wchodzi w wieku tam 16-17 lat w te zainteresowania takie typowo seksualne. Ale w momencie, kiedy bardzo młodych ludzi zaczniemy zasypywać takimi informacjami, tak jak teraz chce się to zrobić, między innymi przez te nowe przedmioty, ja nie do końca wierzę, że to się uda, bo nie ma tam kadry do tego i też wiele osób wypisuje dzieci z tego, ale takie jest założenie. Celem tego jest to, żeby coraz młodsze osoby wciągać w to. Erotyka, różnego rodzaju no, współżycie i tak dalej. Dlaczego to się robi? Bo jeżeli odciągniemy uwagę młodego człowieka na ten obszar, zamiast na zdobywanie wiedzy, to on się będzie interesował, będzie się czuł w ogóle nieswojo, że to jest jakieś dziwne, że to nie dla niego, że to o co tu w ogóle chodzi. I nie będzie mógł się skupić, skoncentrować na zdobywaniu kompetencji, wiedzy i wykształcenia, które jest potrzebne, żeby budować społeczeństwo, które jest w stanie budować bardzo dobrą gospodarkę. A jeżeli my wychowamy pokolenie ludzi, którzy będą się interesować seksualnością, a nie nauką czy wiedzą, to takie społeczeństwo jest skazane na nędzę. Dlatego, że w gospodarce nie będzie miał kto produkować, świadczyć usług, nie będzie miał kto naprawiać urządzeń. Nie wiem. I takie społeczeństwo czym się może w zasadzie zająć? Dostawą pizzy? No nie mam pojęcia. Ale na pewno nie wykwalifikowaną, fachową, profesjonalną pracą, która jest potrzebna na rynku, tak? Więc dlatego tak bardzo środowiska lewicowe dążą do tej seksualizacji młodych ludzi, żeby właśnie rozwalić już na poziomie edukacji ten motyw kulturalny i motyw zdobywania wiedzy. Ja wiem, że to może być bardzo absurdalne dla Państwa, ale proszę poczytać sobie o marksizmie i o jego założeniach, co on chce tak naprawdę osiągnąć. I takimi ludźmi przede wszystkim łatwiej się steruje, rządzi politycznie, bo mają małą wiedzę, ale też tacy ludzie chętniej sięgają po socjal. No bo sami, jeżeli nie będą potrafili wytwarzać dóbr i usług, to będą musieli skądś brać te pieniądze. To będą musieli albo je ukraść gdzieś, albo pobierać socjal, tak? Więc to są dwie takie podstawowe drogi. I takie społeczeństwo lewica by chciała mieć, wychowywać, tworzyć. Natomiast społeczeństwo, które jest wyedukowane, społeczeństwo, które ma wiedzę i tak dalej, jest w stanie samo sobie zapewnić dobrobyt poprzez budowanie firm, gospodarki i tak dalej. Więc to jest bardzo kluczowe. I też bardzo dużo w szkołach jest takiej agendy lewicowej, tożsamościowej, czyli tam teoria krytyczna, czyli żeby wszędzie doszukiwać się jakiejś obrazy, jakiejś zniewagi, że ktoś mnie obraził, że jestem gruby, albo że tam, że gorzej się uczę, albo że no to tych zniewag na tle tożsamościowym może być dużo, bo albo ktoś może być kobietą i się obrażać, że jestem gorzej traktowana niż mężczyźni. Ktoś grubszy może wszędzie doszukiwać się obrazy, że ktoś tam dziwnie na niego spojrzał, to na pewno jest podyktowane tym, że ta osoba jest grubsza. Więc to już jest na pewno obraza i zniewaga. I na tle takim tożsamościowym, takiego doszukiwania się braku poszanowania, czy właśnie coś takiego, może być w wielu dziedzinach. W dziedzinach płci, tego, jaką ktoś ma wagę i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli młodzi ludzie będą się doszukiwać tego wszędzie, bo tak będzie ich uczyła szkoła, to dojdzie do tego, proszę Państwa, że to będzie społeczeństwo bezradne, nieporadne. I to jest ten sam wątek, który był przy seksualizacji, żeby to właśnie odciągnąć uwagę i żeby wychować takie społeczeństwo bez kompetencji, profesjonalnej pracy. I tutaj tak samo. Jeżeli wszędzie będziemy uważać, doszukiwać się uprzedzeń, że młody człowiek będzie uprzedzony, bo tam się będą ze mnie śmiać, tu będą mi mówić, że jestem gruby, tu będą mi mówić, że jestem kobietą, to tam coś tam. I to ta lewicowa ideologia doszukiwania się wszędzie braku tolerancji powoduje zniszczenie takiej tkanki społecznej, która spaja to społeczeństwo w taką całość, że ono normalnie funkcjonuje. I chodzi o to, żeby to wszystko po prostu nie było takie spójne, żeby to rozwalić. I dlatego są te lewicowe ideologie i ruchy w szkołach. Więc apel po prostu do rodziców. Musicie o tym wiedzieć, że coś takiego istnieje i musicie po prostu się dowiedzieć, jak to funkcjonuje, żebyście mogli interweniować i pytać nauczycieli, czy taka agenda, czy takie rzeczy mają miejsce, po co jest dany przedmiot, czy on jest na pewno konieczny i po prostu kwestionować. Pytać i kwestionować, czy to, co jest dla waszych dzieci, jest po prostu słuszne. Konsultować z ekspertami, szukać informacji w internecie, czytać na ten temat i po prostu im więcej społeczeństwo będzie o tym wiedzieć, tym będzie po prostu lepiej dla młodych ludzi, tak? Więc no myślę, że to na tyle, bo ten film już ma, widzę, tu 10 minut. Dziękuję bardzo za uwagę. Pozdrowienia. Cześć.